Cześć kochani, witam Was bardzo gorąco w moim kolejnym filmiku z serii Powrót do szkoły. Dzisiaj przygotowałam dla Was lookbook, także zaczynamy! Zaczynamy od zestawu na poniedziałek. Jak widzicie, jest on bardzo casualowy, luźny i wygodny, idealny na chłodniejsze dni. Pewnie już się zdążyliście zorientować, że ta cała nauka na ławce w parku to ściema, ale skoro nagrywam filmik o szkole, to postanowiłam potrzymać faktycznie właśnie zeszyt w rękach i poudawać, że się uczę, piszę czy cokolwiek. Wróćmy może do tego, co mam dzisiaj na sobie. Jak widzicie, mam torebkę z H&M-u, czarną. Prawdopodobnie nie ma już jej w ofercie, ale jakbyście się zastanowili, gdzie ją kupiłam, to właśnie w H&M-ie. Na ramiona zarzuciłam sobie ramoneskę. Jest ona również z H&M-u, bardzo fajna, dosyć taka ciepła ramoneska, niby skórzana z frędzelkami. Do tego, jak widzicie, już się tutaj rozebrałam. Mam koszulkę bardzo luźną, taką fajną, casualową. Jest ona z New Yorkera w takim bardzo fajnym jeansowym kolorze i do tego bardzo, ale to bardzo wygodne spodnie, również z New Yorkera w piórka, czarno-białe, bardzo fajne, bardzo je lubię, są bardzo wyraziste, jak dużo tego bardzo. Do tego dołożyłam sobie balerinki, które kupiłam w H&M-ie i skoczymy! Jej, udało mi się. A teraz pogadamy sobie przez telefon, żeby nie było, że jestem takim aspołecznym człowiekiem. Tak, też mam znajomych i czasami zdarza mi się pogadać przez telefon. Jeżeli chodzi o okulary, które mam na głowie, to również są z H&M-u. Teraz widzicie moją wtorkową stylizację w zdecydowanie ładniejszej scenerii. Na sobie mam pudrowo-różowy sweterek, który udało mi się upolować w second handzie za całe 5 zł. Do tego dobrałam sobie spódniczkę w takim bardzo ładnym, zielonym, <clears throat> militarnym kolorze, którą kupiłam na przecenach i pokazywałam Wam w ostatnim haulu. Teraz się trochę pokręcimy, żeby nie było, muszę sobie odpocząć, także posiedzę sobie, a Wy możecie zobaczyć, jak to wszystko wygląda. Pięknie, ładnie, motylki latają, ja sobie macham. Machać będę cały czas, bo chyba lubię machać. No i co, siedzimy sobie, siedzimy. Ach, jak dobrze jest odpocząć. Korzystając z okazji, że już tak sobie siedzę i nagrywam, możecie sobie zobaczyć piękną panoramę Kielc. Jeżeli nie jesteście stąd, no to możecie zobaczyć, jak pięknie jest u nas. Zapraszamy. Jeżeli chodzi o torbę, to już doskonale wiecie, że jest ona z H&M-u, ale powiem to jeszcze raz, ponieważ naprawdę, naprawdę dużo pytań mi o nią zadajecie.
Teraz się pochwalę Wam tym, że potrafię zrobić zwolnione tempo w filmie, a przy okazji wspomnę, że buty są z Centra, kupiłam je za całe 80 zł, a są naprawdę piękne, dobrze wykonane, no i wyglądają wspaniale, szczególnie ten motyw z czaszkami. Na głowie mam opaskę, którą kupiłam w pewnym toruńskim sklepie z pamiątkami. Jeżeli chodzi o biżuterię, to naszyjnik jest z H&M-u, jest to złota obroża. Do tego dobrałam sobie pierścionek, który kupiłam w hurtowni biżuterii Katrin. Jeżeli chodzi o okulary, to są one prawdopodobnie ze sklepu C&A, ale niestety nie jestem pewna. Znowu machamy i buziak! Witam Was w piękną, słoneczną środę. Dzisiaj, jak widzicie, znowu nagrywam w bardzo, ale to bardzo malowniczym miejscu. Jesteśmy na Kieleckiej Kadzielni. Machamy znowu, no standardowo. <laughs> Przeciągamy się i poza. Dzisiaj na sobie mam pudrowo-różową marynarkę z second handu. Do tego dobrałam sobie czarną koszulkę na ramionczkach z H&M-u z czaszką na plecach, a do tego bardzo luźne piżamowe spodnie z New Yorkera i balerinki z FNF. Uwaga, uwaga, skok! I jeszcze jeden skok. A teraz przygotujcie się na buziaka. Jest, proszę bardzo. No i teraz co? Zmianoholiczka biegnie, biegnie i jeszcze raz biegnie na górę. Proszę bardzo, jestem na samej górze, a teraz zbiegamy, zbiegamy i zbiegamy. Uf. No i teraz sobie siedzimy, jak widzicie, to jest ta koszulka z H&M-u z wyciętą czaszką. Teraz widzicie Asię, która do Was macha, także kciuki w górę za Asię. Jeżeli chodzi o okulary, to naprawdę nie mam pojęcia, z jakiego sklepu są. Witam Was w ten typowo jesienny, chłodny, czwartkowy dzień. Nawet powiem Wam szczerze, że nie jest tak źle. Jak widzicie, uśmiech na twarzy jest, także jest gites. Ale co mam dzisiaj na sobie? Na sobie mam taką narzutkę dosyć ciepłą, futerkowo ala skórzaną, którą kupiłam we Włoszech, natomiast nie pamiętam nazwy sklepu. Do tego dobrałam sobie bluzkę z długim rękawem z Bershki oraz spodnie marmurki z H&M-u. Są super wygodne, bardzo dobrze leżą i są naprawdę bardzo fajne i rozciągliwe. Do tego torba z H&M. Jeżeli chodzi o biżuterię, to jest w większości z właśnie sklepów internetowych i H&M-u, a buty są ze sklepu www.czasnabuty.pl w stylu moro z ćwiekami, czyli to, co lubię na jesień. A teraz noga za nogą, noga za nogą i idziemy. Naszyjnik jest z pewnego toruńskiego sklepu z pamiątkami, a ta kokardka na moich włosach i artystyczny nieład, naprawdę nie wiem skąd on się wziął, jest z Pepco.
Teraz zmianą będzie skakać, albo i nie będzie. O, czekajcie, jej! Udało mi się. A teraz idziemy sobie do Adriana, także jeżeli podoba Wam się Adrian, to możecie dać kciuka w górę, na pewno się nie obrazimy i Wam nawet pomachamy na do widzenia. O, no proszę bardzo. I uciekam do piątku, moi drodzy, do piątku. Jej, w końcu mamy piątek. Jak widzicie, jest mokro, brzydko, ponuro, ale ja się tym nie przejmuję i idę, idę, moi drodzy, idę. Na sobie dzisiaj mam skórzaną kurtkę z butiku i torebkę z H&M-u. Do tego dobrałam sobie sukienkę, ona jest również ze sklepu H&M, w taką różowo-czarną pepitkę. Do tego w talii mam zapięty pasek ze sklepu Simple. A jeżeli chodzi o buty, są one ze stylowychbutków.pl. To jest taka strona internetowa, naprawdę warto odwiedzić. I tak się właśnie prezentuje. Jeżeli chodzi o moje włosy, to jeżeli jesteście ciekawi, jak uzyskałam ten efekt, to właśnie uzyskałam go dzięki mojej nowej falownicy, o której Wam mówiłam w ostatnim haulu. Także właśnie tak te włosy wyglądają po użyciu falownicy. Ja Wam niedługo zrobię tutorial właśnie, jak to zrobić przy użyciu właśnie tego sprzętu. No i co? Tak się prezentuje, piękna fontanna za mną. A teraz będę się popisywać, że umiem iść prosto i nie wpaść do fontanny. Nie wpadłam i już się z Wami żegnam. To by było na tyle, kochani. Dzięki, cześć!